Ziarno zostało zasiane. Czego powinniśmy się spodziewać? Ziarno zostało zasiane. Czego powinniśmy się spodziewać? Dzisiejsze rozważania według Ewangelii Świętego Marka, czwarty rozdział, wersety dwadzieścia sześć do trzydziestu czterech. Kiedyś kupiłem nasiona piołunu, bo w moich poszukiwaniach naturalnych środków zachowania zdrowia wyszło, że właśnie piołun ma wiele bardzo dobrych prozdrowotnych właściwości. Nie były drogie, przyszły w kopercie, pocztą. Posiałem w wielkiej donicy z żyzną ziemią, bo pamiętam z dzieciństwa w małej miejscowości Mrozy, że piołun może wyrosnąć w bardzo obfity krzak ziela. Podlewałem, wystawiałem na słońce, czekałem i nic. Wstawiałem do domu, kiedy na balkonie noce były już zbyt chłodne. Znów podlewałem i nic. W końcu się poddałem. Doszedłem do wniosku, że sprzedano mi złe ziarna. A dziś przeczytamy dwie historie też o zasiewie i lekcje, jakich z nich możemy nauczyć, postaramy się wyciągnąć. W sumie jest to kontynuacja serii przypowieści, które opowiedział nasz Pan, zrelacjonowanych przez ewangelistę Marka. Do tej najbardziej chyba znanej, tak zwanej o czterech glebach, też nawiążemy, ale obecnie przeczytajmy nasz dzisiejszy tekst, ale zanim to zrobimy, pomódlmy się. Panie Boże, nic nam nie pomoże, jeśli usłyszymy tylko głos człowieka. Panie, prosimy Cię o to, żebyś Ty przez swojego Ducha włożył w nasze serca i umysły Twoją naukę. Panie, żebyś nawet zakrył nasze uszy przed tym, co jest z ludzkiej mądrości, ale żebyś to Ty uczył nas tego, co mamy zastosować z tego natchnionego tekstu. Dla chwały Twojej o to się modlimy. Amen. Przeczytam Ewangelia Świętego Marka, czwarty rozdział, od dwudziestu sześciu do trzydziestu czterech. I mówił: tak jest z Królestwem Bożym jak z nasieniem, które człowiek rzuca w ziemię. A czy on śpi, czy wstaje w nocy i we dnie, nasienie kiełkuje i wzrasta, on zaś nie wie jak. Bo ziemia sama z siebie owoc wydaje. Najpierw trawę, potem kłos, potem pełne zboże w kłosie. A gdy owoc dojrzeje, wnet się zapuszcza sierp, bo nadeszło żniwo. I mówił: do czego przyrównamy Królestwo Boże, albo jakim podobieństwem je wyrazimy? Jest jak ziarno gorczyczne, które gdy zostanie zasiane do ziemi, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Ale gdy zostaje zasiane, wyrasta i staje się większe od wszystkich jarzyn i wypuszcza tak wielkie gałęzie, że w jego cieniu mogą się gnieździć ptaki niebieskie. I w wielu takich podobieństwach zwiastował im słowo, stosownie do tego, jak mogli słuchać. A bez podobieństwa nie mówił do nich. Na osobności zaś wykładał uczniom swoim wszystko.
Tak jest z Królestwem Bożym jak z nasieniem. Zatrzymajmy się tu. Z Królestwem Bożym jest jak z nasieniem? Kiedy mówimy o królestwie, czy pierwszym, co nam na myśl przychodzi, jest nasiono? Małe, słabe, niepozorne, łatwe do zniszczenia ziarno? Czy może raczej przychodzi nam na myśl rozmiar zajmowanego terytorium, liczebność mieszkańców, jak silna i liczna jest jego armia, jaką dysponuje technologią, jakie naturalne zasoby są w jego zasięgu? Przecież Pan Jezus znał zasady rozwoju królestw w tamtych czasach. Widzimy to chociażby w przypowieści o królu, który wybierając się na wojnę z innym królem oblicza swoje możliwości militarne. To jest Ewangelia Świętego Łukasza, czternasty rozdział, trzydzieści jeden. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, nie siądzie najpierw i nie naradzi się, czy będzie w stanie w dziesięć tysięcy zmierzyć się z tym, który z dwudziestoma tysiącami wyrusza przeciwko niemu. Nasz Pan dobrze rozumiał, że w tym świecie zaprowadzanie królestwa wymaga siły, potężnej siły. Ale w tym rzecz. Jego królestwo nie jest z tego świata. Przecież dobrze pamiętacie, co odpowiedział Piłatowi. To jest Ewangelia Świętego Jana osiemnaście trzydzieści sześć. Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. A wielu wierzących nieświadomie zdaje się o tym zupełnie zapominać i zwracają się oni do bardzo zakotwiczonego w tym świecie sposobu myślenia no, na temat tego, jak Królestwo Boże powinno się rozwijać, jakimi zasadami powinno się kierować. Przypomina mi się grafika, czy może nawet zdjęcie z podręcznika na temat wzrostu Kościoła, na którym widać grupę przywódców jakiegoś lokalnego kościoła i na tablicy pod hasłem „Co zwiększa liczebność kongregacji” wypisane są pomysły tej grupy. Duży parking, sprawna opieka nad małymi dziećmi, wielki, atrakcyjny baner z ogłoszeniem, wygodne siedzenia, dobry zespół uwielbieniowy, w sensie muzyczny i tak dalej. Słuchajcie, to nie wyglądało na rozważanie wzrostu Królestwa Bożego, ale bardziej na jakąś biznesową burzę mózgów. Czego zaś uczy nas dzisiejszy tekst? Najpierw odkryjmy znaczenia odmalowanego przez Chrystusa obrazu. Pierwsza przypowieść. Tak jest z Królestwem Bożym, jak z nasieniem, które człowiek rzuca w ziemię. A czy on śpi, czy wstaje w nocy i we dnie, nasienie kiełkuje i wzrasta, on zaś nie wie jak. Bo ziemia sama z siebie owoc wydaje, najpierw trawę, potem kłos, potem pełne zboże w kłosie, a gdy owoc dojrzeje, wnet się zapuszcza sierp, bo nadeszło żniwo.
W poprzedzającym tekście mieliśmy opisany zasiew na czworakiej roli. Ta słynna przypowieść o siewcy. Tam nasz Pan wyjaśnił, że ziarnem jest Słowo Boże. Zaś tymi zasianymi przy drodze, czy na skalistej glebie, czy wśród cierni, czy glebie tej uradzajnej, są ludzie. Idea tam przekazana była taka, że nie każdy zareaguje na zasiane w niego Słowo Boga w ten sam sposób. I moglibyśmy mieć pokusę, by i w naszej przypowieści uznać, że zasianym w ziemię ziarnem jest też Boże Słowo. Ale pamiętajmy, to już jest zupełnie odrębna przypowieść. I kiedy patrzymy na kolejną opowiedzianą przez Pana Jezusa opowieść o ziarnie gorczycy, która jest następną, które wrzucone w ziemi wyrasta w wielkie, można powiedzieć, drzewo, to już widzimy, że mowa jest bardziej o Kościele jako całości, a nie o indywidualnym człowieku, do którego dotarło Słowo Boże. Naturalnym więc wydaje się widzieć naszą przypowieść, tę, tę środkową, jako coś pośredniego między mikroświatem nawracającego się człowieka, a makroświatem rozrastającego się w świecie Kościoła. Spróbujmy popatrzeć na tę przypowieść, jak sugerował to w swoim komentarzu Jan Kalwin, z perspektywy ewangelisty, kaznodzieje, który sieje Boże Słowo. I mówimy teraz o sianiu w glebę dobrą, żyzną, bo kwestia problematycznych gleb była omówiona we wcześniejszej historii. Zasiał on Słowo, wiernie ogłosił Ewangelię i przez jakiś czas nie widać żadnych efektów. Dlaczego powiedziałem zasiał, ogłosił, jakby to była jednorazowa czynność? Przecież my stale głosimy Ewangelię, chociażby podczas nabożeństw. Dlatego, że nasz tekst tak mówi. Komentator słownika, autor słownika Vincent zwraca uwagę, że zwrot człowiek rzuca w ziemię jest w aoryście. Czyli mowa jest o czynności raz na zawsze ukończonej, której skutki trwają. On zasiał. Ziarno wpadło w ziemię. I to dokonane już zasianie skontrastowane jest z ciągłym, teraźniejszym spaniem czy wstawaniem w nocy czy w dzień. Jest ten kontrast między spokojnym ziarnem, które czeka na swoje procesy w ziemi, a niespokojnym zdawałoby się rolnikiem, który gorączkowo to wstaje, to się kładzie, to przychodzi, by wypatrywać pierwszych kiełków. Coś jak ja na próżno wypatrywałem kiełkującego piołunu. A Pan nasz mówi jakby, niepotrzebnie się stresujesz. Spokojnie. Nasiono w swoim czasie i wykiełkuje, i wypuści kłos, i wyda plon w postaci wielu nowych ziaren. Zatem Pan nasz daje nam prostą formułę wzrostu wierzącego, a także wzrostu lokalnego kościoła, czy kościoła w ogólności.
Zasiew słowa w serce przygotowanego człowieka plus czas daje nowe, owocne życie. Zasiew słowa w serce przygotowanego przez Boga człowieka plus czas daje nowe, owocne życie. Przeanalizujmy każdy z tych etapów. Po pierwsze, zasiew. Kiedy możemy powiedzieć, że słowo zostało zasiane? Podczas ostatniej konferencji w Londynie wybraliśmy się do centrum i przed opactwem westminsterskim stały dwie panie, siostry w wierze. One rozdawały ulotki mówiące o Panu Jezusie, o Jego odkupieniu, takie małe traktaty. Nie wątpię, że Pan Bóg mógł użyć tych ulotek, by rozpocząć w sercu czytelnika ten proces, o którym uczy dzisiejsza przypowieść, ale w zasianiu ziarna do gleby musi zwykle być coś więcej. Musi nastąpić ten naturalny kontakt z glebą. Musi być to przebicie się przez ewentualne przeszkody, jakie nasz wróg zbudował wokół gleby. Dobrej gleby, gleby serca człowieka od założenia świata przygotowanego przez Boga, by odpowiedziało na wezwanie Ewangelii. Bo jak widzieliśmy, tego kontaktu raczej nie było. Tylko jeden człowiek podczas całej naszej rozmowy wziął jedną ulotkę. W drodze powrotnej z tej samej konferencji Michał zamienił parę zdań w korytarzu samolotu z jakimś rozmownym rodakiem. I ten sam człowiek później pojawił się koło nas przed budynkiem lotniska. I to on sam zaczął rozmowę, żeby nie było, że chodzę i zaczepiam ludzi. On sam powiedział, że przyszła jesień, bo było zimno i deszczowo. Od słowa do słowa wyszło, że jest rybakiem z Darłowa. Wspomniałem coś o niebezpieczeństwie takiej pracy. Sztormy, ocieranie się o śmierć. Na pytanie z tym związane odpowiedział, że o tym nie myśli. Myśli tylko o tym, kiedy może się znów napić. Drążyłem dalej. Czy nie sądzisz, że gdyby nie było życia pozagrobowego, to czy to życie tu na ziemi miałoby sens? Bo po co byłoby się męczyć, skoro i tak końcem naszym jest grób i nicość? Pomyślał i przyznał, że tak, nie miałoby ono sensu. Drążyłem dalej. A czy nie byłoby też to życie tutaj niesprawiedliwym? Bo na przykład ci z nazistów, którzy pouciekali gdzieś do Peru i nigdy nie byli osądzeni, to przecież by im się upiekło. Pomyślał i też przyznał. No, nie byłoby sprawiedliwie. Dodałem, jeśli jednak istnieje święty Bóg, a nasze życie nie kończy się grobem, to może ono i mieć sens, jaki będzie też tak, że On wymierzy wszelką sprawiedliwość.
Niestety w tym momencie podjechała pod, po niego żona i choć nie wiem, czy wszystkie obiekcje względem wiary w świętego, sprawiedliwego Boga oferującego życie wieczne zostały mu rozwiane, no pewnie nie, bo to był dopiero początek rozmowy, to modlę się, aby kiedy spotka lepszego ewangelistę, który jednak dotrze do ogłoszenia mu sedna Ewangelii, dobrej nowiny o Chrystusie, który oddał życie za grzeszników, to będzie właśnie to bezpośrednie spotkanie żywego ziarna słowa z gotową na jego przyjęcie glebą jego serca. I proces potoczy się scenariuszem naszej przypowieści. To prawda, nie wiemy, patrząc na ludzi, kto z nich jest tą żyzną glebą przygotowaną przez Boga. Ale możemy być pewni, że wiele z dobrych gleb jest jak te leżące w sklepie ogrodniczym opakowane w worek foliowy, no podkłady gleby do kwiatów, do roślin. To są folie antyewangelicznych uprzedzeń, w które poprzez rozmaite wpływy owinął je nasz wróg, szatan. Dlatego musimy uczyć się stale rozpoznawać te bariery i umiejętnie je rozbrajać. Drugim członem naszej formuły jest czas. Cały nacisk kontrastu między raz zasianym ziarnem, a na przemian wstającym, kładącym się rolnikiem pokazuje, że czas jest niezbędny. Niczego tu nie przyspieszymy. W dynamice Królestwa jest po prostu potrzebny czas, aby treści usłyszanego słowa drążyły ludzkie myśli, przeniknęły do głębi naszej duszy. Oczywiście zawsze można więcej posiać, więcej podlewać, więcej nawozić, bo jeśli mija czas odpowiedni na owocowanie, a tu jeszcze nie ma owocu, to też jest niedobrze. Widać to wyraźnie w przypowieści o ogrodniku i drzewie figowym z Ewangelii apostoła Łukasza, trzynasty rozdział, sześć do dziewięciu. I powiedział to podobieństwo. Pewien człowiek miał figowe drzewo zasadzone w winnicy swojej i przyszedł, by szukać na nim owocu, lecz nie znalazł. I rzekł do winogrodnika: oto trzech lat przychodzę, by szukać na tym figowym drzewie owocu, a nie znajduję. Wytnij je, po cóż jeszcze ziemię próżno zajmuje. A tamten odpowiadając rzecze: Panie, pozostaw je jeszcze ten rok, aż je okopię i obłożę nawozem. Może wyda owoc w przyszłości, jeśli zaś nie, wytniesz je. Widzimy wyraźnie, że w Bożym planem jest dla każdego wierzącego to, żeby ten przynosił Bogu owoc w postaci przemienionego przez Bożego Ducha życia. Lecz nie przeoczmy tej prawdy. Czas jest konieczny, aby pewne duchowe procesy zaszły w człowieku, który usłyszał słowo. I podkreślone jest to, że to nawet jednokrotne wystawienie na działanie Bożego Słowa może uruchomić ten łańcuch zdarzeń, których rezultatem będzie wspaniałe, nowe chrześcijańskie życie.
A my, jeśli tej lekcji się nie nauczymy, to będziemy zniecierpliwieni tym, że wciąż nie ma efektów. Bo głosimy słowo, a to nikt się nie nawraca. Możemy też czuć się zniechęceni. Możemy mieć pokusę, by zaniechać siania. Myśląc, to dziś już nie działa. No i zwrócić się do innych ludzkich światowych metod. Atrakcyjny baner, większy parking, dobra opieka nad dziećmi, zespół muzyczny. Ale to nie jest droga, jakiej uczył nas w tej przypowieści Chrystus. Bądź cierpliwy. W odpowiednim czasie ujrzysz tę siłę samoistnie rosnącej rośliny, ten obraz mocą Bożą wzbudzonego do życia człowieka. Jest pewien rodzaj, w cudzysłowie, nawróceń, które można przypisać czysto psychologicznym czynnikom. No i nimi je wytłumaczyć. Presja wspólnoty, emocjonalne wezwania do jakiejś deklaracji wobec Pana Jezusa, konkretna psychologiczna potrzeba popychająca daną osobę w stronę więzi z innymi. Może właśnie dlatego niektórzy, którym głosimy Chrystusa, nawracają się dopiero po tym, gdy my zupełnie już machnęliśmy na nich, na Niego czy na nią ręką. Wtedy wiemy, że to nie my, ale nadprzyrodzona moc Boga to sprawiła. I człon trzeci tej formuły, plon. Ponownie pokazane jest, że Pan nasz, Pan żniwa, oczekuje plonu. On nigdy nie miał na myśli bezowocnych członków swojego królestwa. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że zdrowym objawem dojrzewania danego wierzącego w jego chodzeniu z Panem jest to, że będzie owocował kolejnymi wierzącymi. Będzie dalej rozsiewał Ewangelię, co da początek kolejnym nowym duchowym narodzinom ludzi, ale oczywiście owocność wierzącego przejawia się na obszarach nie tylko misyjnych. Między innymi jest to wierne przynoszenie owocu Ducha Świętego tak w codziennym życiu, w swoim charakterze. To jest spojrzenie na przypowieść w skali mikro, czyli jak to dzieje się z poszczególnym człowiekiem. Ale zauważyliśmy już, że jest to przypowieść umieszczona pomiędzy tą mówiącą o indywidualnych rodzajach ludzi, reagujących na słowo, a tą o zasianiu ziarna gorczycznego, obrazującego Kościół Jezusa na ziemi jako taką całość. Czy zatem nie można popatrzeć na naszą tę pierwszą przypowieść z dwóch, o których czytaliśmy i to jedyną, jaką zdążymy omówić, jako na obraz odnoszący się również do lokalnej wspólnoty? Pojawienie się wierzących w danym sąsiedztwie, w którym Pan Bóg planuje zasadzić roślinę swojego królestwa, byłoby jak posianie ziarna. Na początku następuje ciche zapoznanie się ziarna ze swoim sąsiedztwem, wymiana soli mineralnych, poczucie wilgoci. To tak jak z małą lokalną wspólnotą nie widać na początku jakiegoś nagłego, ilościowego przyrostu. Potrzebny jest czas, ale gdy zajdą te wstępne procesy, To w zależności od żyzności oczywiście otaczającej jej gleby, nieuchronnie to ziarno zaczyna kiełkować, wypuszczać trawę, kłos, a w końcu i nowe ziarna. Jest gotowe do żniwa. Co byłoby tą owocnością w skali wspólnoty kościelnej? Już nie tylko czyny miłosierdzia, jakich Bóg oczekuje od swoich dzieci, demonstrujących, że nasz Bóg jest miłosierny i zaspokojenie palących potrzeb lokalnej społeczności. Już nie tylko nowe narodziny nowych osób do Królestwa Bożego. I mam na myśli nie tylko przyjście na świat nowych potomków, ale i nowe nawrócenia do Ewangelii naszego Pana, ale również danie początku nowym wspólnotom wierzących. Zasianie ziarna w nowym sąsiedztwie, w którym proces ten rozpoczyna się na nowo. No i czego uczymy się z tej przypowieści? Po pierwsze, musimy bez znużenia siać, nie oglądając się na to, że nie od razu będzie widoczny owoc. Dbać tylko o to, żeby zasiać prawdziwe słowo, czystą Ewangelię zbawienia łaską przez wiarę. Musimy też nauczyć się rozpoznawać przeszkody, te opakowania żyznej gleby ludzkich serc w nieprzepuszczalną dla słowa folię uprzedzeń. Czasem pokonanie tych uprzedzeń będzie polegało na zadaniu odpowiednich pytań, rzucających cień na system myślenia wykluczający Boga, a czasem zwykłą chrześcijańską życzliwość, gościnność. Duch Boży poprowadzi nas w tym najlepiej. Po drugie, musimy uczyć się cierpliwości i tej w skali mikro, co do nawrócenia się tych, którym słowo ogłosiliśmy. Pamiętajmy, pewnych procesów nie jesteśmy w stanie przyspieszyć, ale i cierpliwości w skali makro. Pan Bóg może zwlekać z daniem wzrostu danej wspólnocie kościelnej, bo planuje wykonać w niej prace przygotowawcze, rozwiązać problemy, które gdy nierozwiązane, w przyszłości mogłyby być niszczące dla wzrostu Kościoła. Może chce przeprowadzić w nim kilka lekcji wiary, nauczyć nas czegoś po drodze. Może uczy nas lekcji pokory, abyśmy nie myśleli, że jakiś sukces w powstawaniu nowej wspólnoty wierzących możemy przypisać sobie, swoim zdolnościom, doświadczeniu. Pan Bóg niejednokrotnie pokazywał, że to przecież On buduje swój Kościół. Musimy uczyć się polegania na Nim w tym procesie. I po trzecie, musimy oczekiwać owocu. Nie możemy zakładać, że Kościół to takie miłe miejsce spotkania fajnych ludzi, gdzie owoc nadprzyrodzonego życia może, ale nie musi się pojawić. To jest kwestia najwyższego dobra każdego naszego brata i siostry. Kierować go czy ją w stronę tych oczekiwań. Komunikować te oczekiwania od niego, że Pan nasz spodziewa się, iż ten owoc u niego czy u niej w końcu się pojawi.
To jest zgodne z wolą Boga, jak czytaliśmy w tej przypowieści, i to przynosi mu chwałę symbolizowaną przez czas żniwa. I to działa dla najwyższego dobra danej osoby. Jaką tragedią jest przymykanie oka na bezowocność tej czy innej osoby w Kościele. To tak jakbyśmy deklarowali jako społeczność: nam na tobie nie zależy, nam jest wszystko jedno, czy Bogu chwałę przynosisz, czy też nie, czy może nawet idziesz na potępienie. Nie, słowo napomina nas, abyśmy się wzajemnie zachęcali do miłości dobrych uczynków, do przynoszenia prawdziwego, nadprzyrodzonego owocu. W jednej z książek opisujących najnowszą historię Kościoła przeczytałem historię dwóch misjonarek do Indii. Mijały lata ich mozolnej pracy, owoc był mizerny, zniechęcający. No co tu napisać w raporcie do swojej misji? Ale nie poddawały się. Wciąż głosiły na wszelkie sposoby słowo i modliły się o swoje otoczenie. Po ośmiu latach coś się zmieniło. Pojawiły się pierwsze nawrócone osoby, potem więcej i więcej, aż były w szoku, że tak wiele osób odpowiedziało na Ewangelię. Pomyślmy, co by się stało, gdyby po dwóch, trzech latach powiedziały sobie, to, to nie działa, tu się nikt nie nawraca, wracajmy do domu. Jak wielką szkodą dla rozwoju Królestwa Bożego by to było. Pomyślmy, dzieło, którego między innymi tu na Oruni się podjęliśmy, to przyłożenie ręki do zasadzenia rośliny pochodzącej z innego świata. Rozwijanie Bożego Królestwa. Nie ma chyba ważniejszego zadania, pilniejszego zadania, do którego ręki moglibyśmy przyłożyć. Nie zniechęcajmy się, bądźmy cierpliwi, a we wszelkim dziele, w którym Bóg nas zatrudnił, On sam w swoim czasie wyda trawę, kłos i przyjdzie czas żniwa. A wtedy będziemy tym bardziej wielbić Jego moc, mądrość i chwałę. Amen. Pomódlmy się. Panie Jezu, dziękujemy Tobie za to, że Ty jesteś tym siewcą, Ty jesteś Panem żniw, jesteś tym, który wysyła swoich robotników na to żniwo. Panie, dziękujemy Ci za tę przypowieść, za tę historię, za ten obraz, który uczy nas cierpliwości i ufania, zaufania Tobie, że Ty, jak obiecałeś, te procesy uruchomione przez Twoje słowo doprowadzisz do owocnego końca. Modlimy się, żebyś używał nas i cały czas zachęcał w tej pracy misyjnej. Amen.